W dłoni, a już ją wyciągają z siatki, to wtedy jeszcze bardziej deprymuje, że o, kolejne pewnie przede mną.
Uwaga, potężna bomba i gol!
O!
Dwudziesta trzecia minuta! Zapomnieli o Adriano przy tym stałym fragmencie gry.
W złym momencie chyba to powiedziałem o tym, <laughs> że bramkarz nie wyciąga piłki z siatki, ale tutaj rzadkie też obrazki o te uderzenia Barcelony z dystansu, prawda? Częściej jednak ta piłka prosto padła, ale bramka, no, drużyna światowa, no to i bramki.
I boczni obrońcy, którzy tak grają, prawda? I to niekoniecznie w tej drużynie musi być Dani Alves. Spójrzmy. No zapomnieli. Krótko rozegrany.
Nieprawdopodobne uderzenie.
Krótko rozegrany ten rzut rożny. Wszystko wykonane tak na zimno. Wykorzystali to gracze Barcelony, że Valencia jakby nie przewidywała takiego rozwoju wypadków.
Tak, już wszyscy piłkarze ustawieni bardzo głęboko w polu karnym.